W poprzednim filmie omówiłam cztery prawa zmiany nawyków z książki Atomowe nawyki Jamesa Cleara. Spraw, by to było oczywiste, spraw, by to było atrakcyjne, spraw, by to było łatwe, spraw, by to było satysfakcjonujące. I w tym filmie odwrócimy te prawa, po to, żeby dowiedzieć się, jak przełamywać złe nawyki. W takim razie, jak pozbyć się złego nawyku? Odwrócone prawo pierwsze, spraw, by to było niewidoczne. Żeby pozbyć się złego nawyku, musisz usunąć bodźce, które go wywołują. Chodzi o to, żeby złe nawyki były trudniejsze do zauważenia. Na przykład, jeżeli chcesz przestać jeść niezdrowe przekąski, to nie miej ich na widoku albo w ogóle nie miej ich w domu. Jeśli już je masz, no to schowaj je w najtrudniej dostępnej szafce w domu. Albo w przypadku chęci ograniczenia korzystania z social mediów, usuń te aplikacje z telefonu. Albo wyloguj się po każdej sesji po to, żeby dodać sobie krok, żeby sobie utrudnić korzystanie z nich. Odwrócone prawo drugie, spraw, by to było nieatrakcyjne. Żeby zniechęcić się do złego nawyku, musisz zmienić swoje postrzeganie tego nawyku, sprawiając, że będzie on mniej atrakcyjny. Na przykład chcesz pozbyć się nawyku niezdrowego jedzenia? No to zwracaj uwagę za każdym razem, kiedy po zjedzeniu czegoś niezdrowego poczujesz się gorzej. Będzie cię bolał brzuch albo pojawią ci się wypryski. Odwrócone prawo trzecie. Spraw, by to było trudne. Żeby zniechęcić się do złego nawyku, musisz sprawić, że będzie on trudniejszy do wykonania. Na przykład, jeśli chcesz przestać jeść te niezdrowe przekąski, to nie kupuj ich nigdy na zapas, nigdy nie przechowuj ich w domu. Żeby za każdym razem, kiedy masz na nie silną ochotę, a wszyscy wiemy, że każdy czasem tak ma, to żebyś musiała iść po nie specjalnie do sklepu. Będzie to utrudnienie, bariera, która może spowodować, że ci się po prostu odechce. Odwrócone prawo czwarte. Spraw, by to było zniechęcające. Żeby skutecznie pozbyć się złego nawyku, musisz uczynić jego wykonanie mniej satysfakcjonującym. Na przykład każdorazowo po niezdrowym jedzeniu zapisz, co jadłaś i jak się czułaś po tym posiłku. Podsumowując, żeby pozbyć się złego nawyku w czterech krokach, po pierwsze uczyń to niewidocznym, czyli usuń bodźce wywołujące zły nawyk. Po drugie, uczyń to nieatrakcyjnym. Zmień to, jak postrzegasz ten nawyk, aby stał się dla ciebie mniej atrakcyjny. Po trzecie, uczyń to trudnym. Zwiększ trudność wykonania złego nawyku. Po czwarte, uczyń to zniechęcającym. Spraw, aby wykonanie złego nawyku nie przyniosło satysfakcji. Jeżeli chcesz pozbyć się jakiegoś złego nawyku, to przeanalizuj go właśnie pod kątem tych czterech odwróconych praw zmiany nawyku. Zadaj sobie pytania. Jak mogę uczynić ten nawyk mniej oczywistym? Jak mogę uczynić ten nawyk mniej atrakcyjnym? Jak mogę uczynić ten nawyk trudniejszym do wykonania? Jak mogę uczynić ten nawyk mniej satysfakcjonującym? Te pytania zostawiam napisane w komentarzu, a jeżeli chcesz jeszcze bardziej przeanalizować swoje złe nawyki, nawyki, które ci nie służą, żeby się ich pozbyć, no to w opisie jest link do filmu z pytaniami, które ci w tym pomogą.